Pracy nauczycieli, dzieci.
Yy, pracy, no wszystkiego, bo od razu są dzieci, komentują po prostu znów y, ta pani wraca i tak dalej, tak? Y,
A zapytam tylko, a skąd te komentarze w ogóle, że ta pani wraca? Bo to jest dla mnie ciekawostka.
y, to znaczy się, dla nas też y, oczywiście y, jest jakaś taka...
Bo wiecie Państwo, że nie ma na tę chwilę...
Cała, cała, cała sytuacja wyszła rzekomo od tutaj prawników z Urzędu Miasta.
Tak.
Taka informacja.
My dokładnie nie wiemy, ponieważ, y, nie wiem, jakieś informacje na Facebooku.
Jestem zaskoczony. Szanowni Państwo, tak gwoli wyjaśnienia.
Mhm.
Akurat my jesteśmy w kontakcie od, od dłuższego czasu.
A my też jesteśmy jakby pełni zaufania do pana, bo pamiętamy wszyscy naszą rozmowę z października.
Tak. I, i proszę, proszę zrozumieć jedno. Też jestem zmęczony całą sprawą, bo jestem w podobnej sytuacji, w której wy jesteście. Też mam dziecko, które chodzi do tej szkoły. A więc kiedy dowiedziałem się w tamtym roku, we wrześniu, o całym incydencie, no słowo bycie zbulwersowanym to jest y, najłagodniejsze.
Najłagodniejsze.
Krew człowieka zalewa, takie, takie rzeczy nie, nie powinny mieć miejsca w ogóle, y, czy to w szkole, czy to w innym obiekcie użyteczności publicznej. Tak się stało. Y, tak jak Państwu mówiłem, my na pewno podejmiemy decyzję, ale nie przed zakończeniem sprawy, która związana jest z naturalną procedurą, a więc najkrócej rzecz biorąc, we wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku, tak, czyli w tamtym roku, Kolegium Dyscyplinarne dla Nauczycieli przy Wojewodzie Łódzkim rozpatrywało tę sprawę. W styczniu bodajże tego roku, dwa tysiące dziewiętnastego roku, wydało decyzję o tym, aby udzielić pani dyrektor nagany. Pani dyrektor się odwołała. Odwołała się do wyższej instancji w Warszawie. Ta wyższa instancja właśnie jedenastego czerwca, dlatego to moje pierwsze pytanie. Skąd ta, ta informacja, że... No ja, do mnie też to dotarło, że pierwszego lipca e, te, tego roku pani dyrektor wraca na swoje stanowisko. Nie, po prostu niższa instancja e, kolegium odwoławczego, a więc ta łódzka, ma rozpatrzyć sprawę jeszcze raz.
Czyli Warszawa cofnęła to do Łodzi.
I tylko tyle. Wy-, znaczy tylko tyle, albo aż tyle, ale wydarzyło się coś w procedurze, e, co wydarza się, a więc sprawa wróciła do ponownego rozpatrzenia do Łodzi. I teraz jesteśmy w takiej sytuacji. Mówicie Państwo, że w szkole się źle dzieje. Ja akurat dziękuję Bogu, że miałem tam te dwie panie dyrektorki, zastępczynie, które sobie świetnie,
A.
Znaczy w szkole się dzieje
<laughs> Dzieje
świetnie pom-,
bardzo dobrze.
przed.
No ale właśnie, a więc teraz zaprzeczacie panie to,
Nie, nie, nie.
Nie, nie.
co...
W szkole się dzieje bardzo dobrze. Pani Załęczna i pani mm,
Woj-, Wojtasik.
Wojtasik.
Wojtasik, tak.
Zarządzają bardzo dobrze.
Jak na to, że są tylko dwie przy tak licznej grupie dzieci, no to Cały ten okres,
To jest no,
Znaczy,
kiedy są one,
niebywały sukces.
ja, ja...
jest y, świetnie, tylko
Chodzi o to, panie prezydencie, że tak, jest, jest pogłoska, jest akcja, jest reakcja, po prostu.
Znaczy, ja się cieszę, że panie jesteście. O, umówmy się i to... Ale wie pan, powiem tak, w tym miejscu, w którym jesteśmy, jeżeli chodzi o plotki i pogłoski, jest ich naprawdę mnóstwo. Wystarczyło po prostu przyjść i zapytać.
No, no
dlatego przyszłyśmy.
E, tak, a więc tak jak mówię,
jesteśmy.
To jest jasna sytuacja.
e, sprawa została e, z tej wyższej instancji e, nie, nie, skierowana z powrotem do ponownego rozpatrzenia do e, Łodzi.
Czyli, panie prezydencie, rozumiem, że jeżeli te sprawy będą się ciągnąć jeszcze rok, to nasze, nasza szkoła będzie bez dyrektora, tylko cały czas będziemy mieć P O panią Załęczką i...
Znaczy pani Załęczna, teraz poruszyła pani kolejny problem.
Tak.
Pani Załęczna nie jest na tę chwilę, ma wszystkie upoważnienia, które
Nawet nie P O.
Aha.
pozwalają prowadzić szkołę.
Czyli nie mamy nawet...
Trzeba będzie się zastanowić nad to, znaczy nad rozwiązaniami, gdyby ta sprawa miała się ciągnąć. Pytanie tylko, ile będzie ta sprawa trwała, bo ja kiedy próbowałem zaczerpnąć informację, ile rozpatruje te wszystkie kwestie Warszawa, to mówiono o ośmiu miesiącach. Odwołanie poszło w lutym, pani dyrektor. No jedenastego czerwca dostaliśmy informację o decyzji Warszawy i przekierowaniu tej, tej kwestii z powrotem do Łodzi. A więc nie trwało to osiem miesięcy, tylko krócej. Bardzo trudno jest określić ramy czasowe, w których ta sprawa, że tak powiem, się zamknie. Dla mnie najważniejsze jest, żeby szkoła funkcjonowała. Ja, ja powtarzałem to ostatnio.
Funkcjonuje bardzo dobrze.
Słuchajcie, wy jako, jako placówka, my powinniśmy się szczycić tym ponad sto pięćdziesiąt tysięcy tylko w tym roku szkolnym, które były pozyskane ze środków zewnętrznych. To jest naprawdę fenomen i chyba
Ale my
Mówimy o naszej szkole,
wcześniej tego...
rozmawialiśmy o
Tak, mówimy o
ale jest
tym...
trójce.
to tylko i wyłącznie zasługa obecnych dwóch pań.
Tak, tak.
Tylko i wyłącznie, bo to, co one zrobiły, to jaki ład przywróciły po zawieszeniu pani e, Wacheckiej, znaczy Miśkiewicz, no to po prostu e, czapki z głów dla tych pań, które w tej chwili są i my chcielibyśmy pozostać w takiej atmosferze i mieć takie poczucie, bo dla nas każdy sygnał, że, że pani dyrektor wraca, że...
Miśkiewicz. Tak, to jest panika, po prostu panika.
Ale to mam prośbę, zawsze do mnie, bo, bo naprawdę no, to, to, są, to są kwestie, które no, bez nazwisk, dat mogę Państwu w krótki sposób wyjaśnić.
Mhm.
No, wyższa instancja stwierdziła, że pewne kwestie trzeba zbadać bardziej skrupulatnie, dokładniej i, i sprawa ta wróciła do Łodzi. Ja cieszę się dziś, dzisiaj, że jesteście Państwo, bo mam oficjalną opinię rodziców, co jest dla mnie e, bardzo istotne.
Mhm.
Możecie Państwo wierzyć, że nie zostawię Was.
A czy jest nam pan w stanie zagwarantować, że pani e, Miśkiewicz do
E,
Miśkiewicz.
nas nie wróci?
nie, znaczy inaczej. E, proszę się nie obawiać, naprawdę e, wszystko zakończy się moim zdaniem jak najlepiej.
Bo dobrze, dobrze, to z innej strony.
Nie będę składał przed kamerami takich deklaracji.
Y, odwołać dyrektora może prezydent, tak?
Organ. Tak.
Organ nadzorujący, czyli prezydent.
Tak.
I załóżmy, że jakimś trafem te jej odwołania dojdą do skutku, że tam, nie wiem, czegoś się czepią i ona zostanie w tym postępowaniu w kolegium, znaczy
Mhm. <clears throat> Odwoławczym, tak.
Uniewinniona.
uniewinniona, tak.
Mhm.
No my sobie nie wyobrażamy, żeby ona wróciła. Już pominę fakt, że dalej toczy się postępowanie karne, które tej pani e, z powództwa e, prywatnego założyli rodzice tego dziecka.
Proszę mi zaufać, będzie naprawdę wszystko w należytym porządku, szkoła będzie zabezpieczona.
Dlatego w miarę właśnie jesteśmy spokojni, bo panu ufamy, bo
A ja cieszę się, a, a cieszę się, że panie naprawdę jesteście i mam e, oficjalne stanowisko Rady Rodziców.